InsERT nexo Pro. Nowe kształty flag własnych. W wersji czterdziestej szóstej zostały dodane nowe kształty flag własnych. Dzięki nowym flagom jeszcze lepiej odzwierciedlisz procesy biznesowe w swojej firmie. Nowe kształty flag wykorzystasz zarówno na dokumentach i obiektach w Subiekcie czy Gestorze, jak również na zapisach w programach księgowych czy wypłatach i kartotekach w Gratyfikancie.